Witamy na gali rozdania studenckich nagród dziennikarskich Mediatory dwa tysiące szesnaście.
Mariusz Szczygieł, zapraszam na
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. To jest taka nagroda, która mnie troszkę przerasta i przeraża. Dlatego, że ja jestem facetem, który ani nie jest komentatorem, ani nie ma, nie wygłasza w mediach żadnych zdecydowanych zdań. Ja po prostu rozmawiam z ludźmi, pytam ich o ich życie, o ich prawdy życiowe na przykład i zdziwiło mnie, że ja mogę w tym być autorytetem. No jest to dla mnie coś takiego bardzo krzepiącego, ale się boję, że za chwilę będę musiał uważać na słowa. Muszę przemyśleć dobrze tę nagrodę. Od razu powiem szczerze, że nie trzeba kończyć dziennikarstwa. To nie znaczy, że wydziały dziennikarstwa uważam, że mają być zlikwidowane. Nie. Ale fajnie jest skończyć jakieś studia, które mają, e, które są dobrym kierunkiem, a potem sobie ćwiczyć, e, jeśli ma się talent, w redakcjach albo pójść do jakiejś specjalnej szkoły, na przykład Polskiej Szkoły Reportażu. Wydział Dziennikarstwa nie jest warunkiem.